6 października, środa, z Ewangelii Świętego Łukasza. Naucz nas się modlić. To wołanie apostołów do Jezusa. Oni przyglądali się Jezusowi, jak On wchodził w relację ze swoim Ojcem, jak często odchodził na bok, aby właśnie tam wchodzić w ten dialog miłości. Chyba pozazdrościli. Któż nie zazdrości? Ja też nieraz zazdroszczę ludziom, jak potrafią pięknie się modlić. Trwać w ciszy, na adoracji z samym Chrystusem. Nie mówię, że tego nie robię, że nie próbuję, ale gdzieś jest ta zazdrość. To jest taka zdrowa zazdrość, zazdrość modlitwy, pragnienia relacji z Panem Bogiem. Moi kochani, modlitwa to początek takiej przygody z Panem Bogiem. Modlitwa to początek osiągnięcia takiej bliskości z samym Stwórcą. Jezus, który rozmawiał z Bogiem, rozmawiał z Ojcem, On był blisko Niego. Wielu przychodzi do Jezusa, by uczyć się cichości serca, by uczyć się pokory, umywania nóg, przebaczania wrogom. Ale człowiek, który chce coś więcej, przychodzi, aby nauczyć się modlitwy. Panie, naucz nas się modlić. Dzisiaj chyba musimy wszyscy wołać o tą modlitwę. Dzisiaj mało z nas, mało się modli. Zapominamy o modlitwie. Rano gdzieś tam obowiązki, wstajemy, wszystko na szybko, na szybko, bo praca, bo lubimy dłużej pospać. Wieczorem zmęczenie, w ciągu dnia zajęcia, nie ma czasu. Często te modlitwy są tak chaotyczne, często zaniedbane. Często gdzieś te modlitwy są na jakimś takim poziomie szkoły podstawowej, pierwszokomunijnej. Pamiętajmy też, że modlitwa to nie tylko moje mówienie cały czas, moje gadanie do Pana Boga, ale modlitwa to też moje słuchanie Pana Boga. Modlitwa to dialog, to rozmowa. Słuchanie tego, co Bóg chce do mnie powiedzieć. My musimy nieustannie każdego dnia uczyć się rozmawiać z Bogiem, uczyć się modlitwy. I na to udzielam Wam Bożego błogosławieństwa w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże, dobrego dnia.